To mogą być lekkie szumy, bo mam okno otwarte.
Dobra, tam nie. Nie, jest git. To mi się tak wydaje, wiesz? Ale wiesz, ja na przykład mi komputer szumi i co, słyszysz szumy, szumy?
No nie, ale wczoraj jak se kurwa zmutowałem mikro na chwilę, to mówisz, żebym nie stukał w mikrofon.
Bo coś się tam wczoraj działo. Ja pierdzielę.
No i chuj. Już mamy poranie.
No i dobra. No i to jest... <laughs>
<laughs>
Ja to wrzucę jako przykład pięknego rana, nie?
No. <laughs> Co jest kurwa?
<laughs> Kurwa, co jest ty? O co tu chodzi? 3 razy debuffa na pancerz dostaliśmy. Dobra, <laughs> to teraz my jesteśmy waleni na pizdę.
Staliśmy na dziursko, kurwa.
<laughs> Dobra, dobra, odradzamy się, może będzie lepiej teraz. Do ilu farmić tych kluczy? Do 10, tak?
Do 6 starczy.
Dobra, git. Teraz jest nasz dzień. Przecież ja miałem farmić klucze, kurwa.
Będzie comeback, kurwa.
Tak, comeback. Comeback is real. Aha.
<laughs> Ale dobra.
<laughs> Jeszcze siekiera.
Bij na cię. Nie unikaj, tylko bij do 6.
A, okej. No to co? O!
No, free klucze, to se zostaw na late.
To zostawimy, ta. Zostawimy to. O!
Bierz.
Patrz, jeszcze pajęczyna. O.
Dobra, klucz.
Omijamy starego. Mob, nie? Ale uniki.
No, ta, uniki, już mamy 6 kluczy.
Kurwa, ten lampion jeszcze się trafił. Najgorsze co może być w pokoju, nie? Free damage. No i boss. Dobra.
Jeszcze mamy klucz, pamiętaj, żeby się nie wyjebać z nim.
Ta.
Darmowe drzwi.
Czekaj, czekaj. Do cioła.
Wchodź w drzwi, bo zaraz się jebnie milion na dwa hity padasz.
Nie, za 27 koła to mnie walnie, ty.
No ale na dwa hity padasz. Raz się jebnie, a potem...
Dobra, pa, ja tu robię game break. Pa, walenie na pizdę szukamy i let's go.
Walenia pizę szukaj.
Dobra, jest, mięśniaczek.
Mięśniaczy, kurwa.
<laughs> Dobra, go.
Neutrala.
Pyk. Pyk.
Kurwa, złote bierz.
Kurwa, chyba złote, nie? Ja.
No, ale dobrze.
Ej, dobrze, git!
20 pokoi i jeszcze 3 kurwa mięśniaczki.
Kurwa. No.
<laughs>
<laughs> O nie.
Nie o!
Ja pierdolę!
1 HP! Minus 1, kurwa, co jest?
<laughs> Nie, no to jest...
Jak?
To ten run idzie na YouTube'a, nie?
Ha.
Co tu się dzieje teraz? Dobra. Ale no fajny comeback, ty.
No. Teraz jest trzecie?
No dobra, lecimy.
Nie, drugie odrodzenie.
No, drugie odrodzenie.
50 pokoi, więc git.
Dobra, jest git. Dobra, lecimy. Pyk, pyk.
Wiesz, jak nazwę ten odcinek? Jak nie przechodzić legendarnego lochu.
<laughs> Najlepszy sposób na przechodzenie legendarnego.
<laughs> Najlepszy sposób na przechodzenie legendarnego lochu. No. Króliczek. Dobra, wywalamy to. Kusza, niepotrzebna. Wywalam na bieżąco, bo potem to wiesz, miejsca nie ma. Hopla, hopla.
To może na 3 się uda. Waleni na pizdę teraz będzie ponad 10 kluczy.
Ta no. O! Kurwa.
No.
Nice. Mogłem złote drzwi wziąć, ale dobra.
No, <clears throat> byłaby fontanna, to tajnik.
Wziąłem pytajnik, bo tam wiedziałem, że będzie mob, nie? Tutaj też. Pyk.
Tak, tak.
Dobra. Ja bym ryzykował.
Wiesz. Tak.
Ja pierdolę. Dobra, git.
Ryzykuj, no.
Dobra, no nie możemy teraz używać kluczy. Ale dobra, o, dobra, w sumie zmusiło nas. A to boss jest, nie? Nie.
Tak. Nie, 75 jest boss.
Nie, co? A, no tak. Dobra, w sumie, dobra, udało się tego. Nie ginę jeszcze.
Nie. Ci zabiera 18 milionów chyba.
Kurde, nie wiem.
<clears throat> Dobra, ryzykuj.
Miałem ryzykować, ale co dać? Kamień?
Kurwa kamień.
Kamień. No i gitara!
No i kurwa git. Tylko szkoda, że nie leczenie.
Jeszcze pika dostałem. Jeszcze, co jest? Co tyle rękawic? Ej, zauważyłem, że ten loch działa tak, że on daje to, co chce wiedźma.
Możliwe.
Zazwyczaj, no. Dobra, lecimy.
Kurwa, szkoda, że butów nie chcę.
<laughs> No. Kurde. Co, potwór?
No, potwór.
W sumie to...
Bossa i tak nie ubijesz.
A, bo jeszcze boss będzie. Kurwa.
Teraz w drzwi mogłeś wejść.
Mogłem, no, żeby nie tracić HP.
Teraz cały czas na kluczach. Cały czas klucze i bo jeszcze waleni na pizdę.
I walenie. Tak, jeszcze będzie sklep. I na miśka idziemy.
Misiek teraz.
Okej, dobra.
Mm.
Kurwa. Jak mnie jebnie. Dobra, git.
Nie wiesz.
Nie bierzemy tego.
Nie wiesz.
Dobra, walenie na pizdę. Dobra, jest.
No i co, w moby, nie?
Tak, w moby, w moby.
Bo jak teraz, w sumie zauważyłem, że to działa tak schematycznie, że jak teraz zabijemy dużo mobów, to potem ich nie będzie.
No. Klucz.
Jesteś pewny?
No bo musisz mieć te HP, kurwa.
Ale jak mi jebnie mob jakikolwiek, to i tak stracę więcej niż na tej pułapce chyba.
Żeby...
Chociaż nie, ta pułapka może być w chuj na tym etapie.
Znaczy, jak cię jebnie pułapka i potwór, no to już nie ubijemy bossa.
<clears throat> Ale ja mam walenie.
Nie.
To pułapkę możemy poświęcić, ale potwora ubiję i dostanę darmowy klucz.
Czekaj, masz 9 kluczy, będziesz 93 pokój, jeszcze 2 klucze darmowe, ja bym wszedł w drzwi.
Dobra. Mogłem bić tego chłopa.
Kurwa, no przecież...
Ale zjebałem to na maksa teraz.
No dobra, teraz będą pokoje czyste. Prawo.
Nie no, prawo to będzie mob.
Albo lewo, lewo, lewo.
Tu będzie czysto.
Ta, lewo. Teraz się nie może jebnąć. Wchodź w drzwi, bo potem drzwi nie będziesz miał, to
Tak, tak, tak. Albo będą właśnie takie pomieszczenia, nie?
już trzeba ryzykować.
Drzwi, nie?
Drzwi, cały czas drzwi, cały czas drzwi.
Ja pierdolę.
No i kurwa mać.
No i GG.
I dziękuję, dobranoc.
Ale comeback!
<laughs>
Ale comeback! Ja pierdolę!
A co my to na jednym, nie, na dwóch odrodzeniach znowu.
No nie wiem, czekaj, zaraz to zobaczymy. Tylko żeby nie było teraz pułapki, nie? Bo to będzie skurwielstwo.
Kurwa, no jest, mam jeszcze jeden klucz. <laughs>
Dobra, jest klucz jeszcze awaryjny. Dziękuję.
No i kurwa, elo. <laughs>
Na 4.
Nie, na 3, bo nie wstawaliśmy od tego.
Nie, na 4.
Co ja?
No jednak na 4, kurwa. Ale dobra, ty, niezłe nawet to było.
Ale po tym początku to fajnie.
No dobry to był. Dobry to był loszek. <laughs> I co dostaliśmy?
No. <laughs>
Kurwa, zaś ta czapka. Gaduła. 1200 kryszteksu. To wywalamy, nie? Do śmieci.
No, jeszcze pancerz chujowy.
O Boże, co tu się dzieje? Tu się kopie ten klejnot, czy nie? Tak, kopie się. A w ogóle kopalnię dzisiaj, ulepszyła mi się kopalnię dzisiaj na 3.1. Na tu 2.3 się buduje.
No i git.
Na 2.4 się buduje, znaczy się... Nie skracałem tego już, mówię, pierdolę to. Co, lecimy jeszcze jeden?
Zaś ktoś ci... Weź pauzę.